Hej Wam, witajcie w kolejnym odcinku. W sumie to nie kolejnym. Tak zawsze mam, że po prostu mówię na początku <clears throat> takie rzeczy, ponieważ dzisiaj jest to mój pierwszy odcinek na YouTubie. Mam na imię Weronika, moje nazwisko to Szaj, mam 9 lat i będę nagrywać dla Was vlogi. Oczywiście będę nagrywać je z moją koleżanką Julką, którą pewnie już znacie z kanału Julka03. Ona gra na komputerze, ja będę nagrywać vlogi. Chciałam też wspomnieć o tym, że moje vlogi tak jakby będą to, co będę robić w danym dniu i po prostu będę Wam o tym mówić. Oczywiście serdecznie Was zapraszam na mojego Instagrama, Snapchata oraz Facebooka. Nazywam się Weronika Szaj. W ogóle wszędzie się nazywam Weronika Szaj. W sumie to na Instagramie super babka z wykrzyknikiem. Oczywiście serdecznie Was zapraszam na mój kanał. Także teraz z Wami się żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.